W dzisiejszym felietonie będzie o Komisji Historycznej Lewicy Polskiej, którą powołała niedawno Rada Krajowa Nowej Lewicy. Czy jest to dobry pomysł i dlaczego moje odczucia co do powołania tej komisji są co najwyżej mieszane? No, wybory parlamentarne były w roku 2019 w październiku. Nowa Lewica, czy wcześniej SLD, miało długi czas na to, aby zdecydować się na dbanie o historię lewicy, więc rychło w czas się obudzili teraz, kiedy sondaże lecą w dół i trzeba jakoś pomyśleć o sensownych działaniach. No, ale może przyjmijmy, że lepiej późno niż wcale. No to przyjrzyjmy się konstrukcji tej komisji. W zasadzie to jest grupa tematyczna utworzona w ramach Rady Krajowej. Na czele komisji stanął Krzysztof Janik. Janik nie jest historykiem, nie jest on też jakimś znanym działaczem z tego, żeby dbał o historię ruchu robotniczego, o jej obronę. Brak szerszych informacji w ogóle o tym, jaka jest koncepcja komisji i kto wszedł w jej skład. Z informacji medialnych dowiedziałem się tylko właśnie o Janiku. No, Janik sam stwierdził w informacji dla PAP-u, że, cytuję, Lewica nigdy się swoją przeszłością nie zajmowała, więc postanowiliśmy coś w tej sprawie zrobić. I ktoś musi to zacząć. Padło na mnie. Czyli trochę to wygląda tak, że wszyscy uciekli, kiedy decydowali, kto ma zostać szefem komisji historycznej. Na sali został Janik, może uciekał za wolno, został schwytany i powierzono mu tą rolę. No dobrze, ale co dalej? Co Janik ma do powiedzenia o komisji? To nie ma być ani IPN, ani Instytut Naukowo-Badawczy. To ma być grono ludzi, którzy będą chcieli pokazywać rzeczywistość z wielu stron, mówi Polskiej Agencji Prasowej Krzysztof Janik. Bardzo dobrze, to tą koncepcję muszę pochwalić. To jest podejście od dobrej strony, żeby zebrać grupę ludzi, tylko trzeba doprecyzować, kim oni mają być, czy to będą historycy, czy to będą środowiska właśnie broniące historii lewicy, walczące z dekomunizacją, jaki będzie profil ideowy tych środowisk, czy wyjdzie komisja poza środowiska partyjne, które bardziej skupiają się na grze politycznej, parlamentarnej niż działalności społeczno-naukowej. No właśnie, W zasadzie nie ma żadnej strony, nie ma maila tej komisji, nie ma kontaktu do niej. No, jak to ma być zorganizowane, jak to ma działać, jeśli nawet nie można się skontaktować z tymi ludźmi? Więc to pomysł, jeśli chodzi o wypowiedź Janika, niezły, natomiast wykonanie już od początku przedstawia wiele do życzenia. Chcielibyśmy pomyśleć o programach, przedsięwzięciach edukacyjnych, żeby nawet wewnątrz partii ludzie wiedzieli, skąd im nogi wyrastają, łącznie z obroną życiorysów wielu różnych ludzi. Też warto by przypomnieć dawnym działaczom SLD, no rychło w czas, kiedy ważyły się losy dekomunizacji, kiedy uchwalano święto tak zwanych żołnierzy wyklętych, to oni albo odwracali głowę, albo nie widzieli nic złego w tym wszystkim, bo wybieramy przyszłość. Tutaj też takie platformerskie podejście, że walczymy o ciepłą wodę w kranie, a nie o żadną ideologię. No i porzuciliście ten czerwony sztandar, porzuciliście tradycję ruchu robotniczego, teraz zbieracie tego skutki. Dotychczasowe starania tej lewicy parlamentarnej, głównonurtowej o obronę tradycji ruchu lewicowego wypadały dosyć marnie dotąd. No, najpoważniejsze takie przedsięwzięcie to był niezbędnik historyczny lewicy z roku 2013, przygotowany przez Centrum imienia Ignacego Daszyńskiego. W opisie tego filmu macie link, można sobie go pobrać w formacie PDF. Niestety jest to dość słaby bryk dla działaczy partyjnych, przygotowany przez osoby niespecjalnie interesujące się historią, bardziej wybrane na zasadach powiązań politycznych ówczesnych z Sojuszem Lewicy Demokratycznej, niż jakichś zainteresowań czy też wiedzy na temat ruchu robotniczego. To jest taka wizja lewicy koncesjonowanej, pozbawionej rewolucyjnych idei, hasła bardzo słabe, sztampowe, najczęściej o wiele gorzej opisane niż na przykład w Wikipedii. Po nawet broszurze o historii lewicy można by się spodziewać o wiele więcej, więc bardziej ten niezbędnik historyczny pokazuje stan świadomości Sojuszu Lewicy Demokratycznej historycznej w roku 2013 niż nawet jakieś podstawowe informacje o tradycji ruchu robotniczego w Polsce. Wracając do Krzysztofa Janika.
Kolejna jego wypowiedź. Moje pokolenie schodzi z areny dziejów i chcielibyśmy zainteresować się losami ludzi, który może niektórym trzeba pomóc spisać ich wspomnienia i ochronić materiał, który za chwilę będzie zupełnie nieobecny. Tutaj muszę przyklasnąć. Bardzo dobry pomysł. Też szkoda, że tak późno. Wielu kombatantów, wielu działaczy ruchu robotniczego odeszło w międzyczasie, kiedy wy się nie za bardzo interesowaliście historią, a mieliście pieniądze, środki, możliwości, aby zadbać o spisanie ich wspomnień, gromadzenie materiałów. W zasadzie teraz po rządach lewicy i po tym, jak Lewica w sile kilkudziesięciu posłów jest w parlamencie, no to moglibyśmy oczekiwać prężnie działających fundacji, jakichś inicjatyw, no, gromadzących dane, prowadzących badania, więc za późno i bardzo mało tego jest jak na razie w waszym dorobku. Ja nie słyszałem, żeby jakiekolwiek środowisko, które społecznie wcześniej dbało o pamięć, walczyło z dekomunizacją, walczyło o zachowanie tych różnych patronów ruchu robotniczego, przypominało o prasie robotniczej, o historii lokalnych właśnie grup robotniczych, aby ono dostało zaproszenie do współpracy z tą komisją historyczną. Mam nadzieję, że to jednak się zmieni. Nie będzie to kolejna martwa struktura w ramach Nowej Lewicy, tylko rzeczywiście Komisja Historyczna Lewicy Polskiej zabierze się do roboty. Krzysztof Janik sięgnie po doradców, po ludzi rzeczywiście związanych z historią, historyków i wystąpi z inicjatywą sam do różnych środowisk, aby prowadzić wspólne działania. Ja wiem, że wiele inicjatyw, nie tylko Stowarzyszenie Historia Czerwona, potrzebowałoby wsparcia w takich działaniach. Wiele osób działających lokalnie, znających swoje historie środowisk lewicowych w swoich miastach, okręgach, też potrzebowałoby takiego wsparcia. Mam nadzieję, że Komisja Historyczna Nowej Lewicy właśnie taką działalnością się zajmie. Oby moje podejście z rezerwą okazało się niewłaściwe i obym się mile rozczarował co do przyszłych inicjatyw Nowej Lewicy w dziedzinie obrony pamięci ruchu robotniczego i tradycji lewicy. Nie tylko tej koncesjonowanej piłsudczykowskiej, PPS-owskiej, ale żeby znalazło się tu miejsce także dla rewolucjonistów, tych wszystkich, którzy są dzisiaj wyklinani jako tak zwani niepatriotyczni, jako tak zwani zdrajcy, czyli całego ruchu radykalnego socjalistycznego, ruchu komunistycznego, antyfaszystów, tych, którymi IPN i propagandyści obecnej władzy pogardzają. Klimat zaczyna się zmieniać, im więcej propagandy IPN-owskiej i bzdur lansowanych w państwowych mediach, rządowych mediach, tym bardziej zmienia się nastawienie ludzi młodych, szukających prawdziwych informacji o historii, coraz bardziej tym zainteresowanych. Więc tutaj pole do działania dla Komisji Historycznej Lewicy jest bardzo duże. Obyście tego działacze Nowej Lewicy nie zmarnowali, nie zaprzepaścili. Dziękuję. Jeśli podobają się Wam felietony, subskrybujcie, komentujcie, polubiajcie i zachęcam do słuchania zarówno poprzednich, jak i kolejnych felietonów. Dziękuję.